Chwali pięta. Cały czas przechwala się. A, to jej klasa wygrała konkurs. A, jej klasa jest taka grzeczna. Jej klasa to w ogóle taka mądra. I cały czas ją chwali. Dobrze, dzisiaj nie ma waszej pani, więc zrobimy sobie zastępstwo. Mm, oglądnijmy może jakiś film. Dobrze, jaki chcecie film? Green. Nie, minionki, minionki. Boże, w kółko te minionki. Hehe, <laughs> świnkę Pepe. Kevina. Tak, Kevina. Opowieść wigilijną. Jacy wy jesteście niezdecydowani. Y, moja klasa. Wiecie co, moja klasa. Oni po prostu są tacy zgrani, tak współpracują. Mają po prostu... Wszyscy się zgadzają ze wszystkimi. E, w ogóle to oni wygrali niedawno konkurs e, fotograficzny. W ogóle to nauczyciele cały czas ich chwalą.
Matko, kiedy ona przestanie?
Więc oni są taką w ogóle zgraną, dobrą klasą. E, żaden nauczyciel na nich nie narzeka.
W ogóle w klasie same piątki, same piątki oni mają.
Kiedy ona w końcu gadać przestanie? To jest masakra. No dobrze, poproszę kogoś, żeby zgasił światło. Ja pójdę zgasić. Tak, tak jest w sumie dobrze. Nie! To, proszę zaświecić to światło! Jest za ciemno w sali. Nie będziecie tak oglądać. Wiecie co? Moja klasa to... Oni oglądają... Oni to w ogóle oglądają wszystko w jasnym pomieszczeniu. I przez to bardzo dobrze widzą, zwłaszcza jak jest takie piękne słońce na zewnątrz. To super widać wtedy wyświetlany obraz przez projektor i oni... Tylko to włączyć to światło, czy wyłączyć światło, czy włączyć to światło? Dobrze. Zgaś tylko trochę światło i włącz mi to! Włączyć mi to, proszę! Jak nie, to w ogóle nie będziemy oglądać, tylko wstawię wam uwagę. Wszystkim uwagi za to, że przeszkadzacie mi w prowadzeniu lekcji. Co? No widzicie, od razu jest lepiej. Ta miła nauczycielka. Większość osób ją lubi, ale są też, którzy za nią nie przepadają. Dobrze, może teraz mm, do odpowiedzi przyjdzie, albo po prostu mi powie yy, Karolek. Ale proszę pani, ja nic nie umiem. Powiesz tyle, co będziesz wiedzieć. Pamiętaj, Karolku, liczą się dobre chęci. No dobrze. Dobrze, to jaka jest odpowiedź z zadania dziewiątego z przykładu A?
Odpowiedź C. No, niestety nie, ale za aktywność i za w ogóle spróbowanie dostaniesz plusika. Krzykacz. Ten, który cały czas krzyczy na całą klasę z byle powodu. Cały czas coś mu nie pasuje. I nikt za bardzo nie wie, o co chodzi. Ale proszę mnie posłuchać! Dlaczego to jest, dlaczego to jest włączone? Powinno to być wyłączone. Poza tym, co ty robisz? Źle robisz to zadanie. Źle! Poza tym, czy ja powiedziałam, żeby coś robić w ćwiczeniach? Nie, przepraszam. No, przepraszam, przepraszam. Mam nadzieję. Tutaj koleżanka w ostatniej ławce. Tak, ty, czego nie rozumiesz? Yy, przepraszam? To nie jest salon fryzjerski. Koleżanko, to nie jest salon fryzjerski. Nie na mojej lekcji przynajmniej. Ale ja tylko poprawiałam włosy. Dobra, on się tam o byle co przyczepia. Dobrze, wyjaśniam, jak zrobić to zadanie. Dobrze. Wszyscy odkładają długopisy. Dobrze, w pierwszym zadaniu chodzi o to, żeby po prostu, żeby po prostu tutaj odpowiedź połączyć z... Przepraszam bardzo, czy ja wam przeszkadzam? Powiedziałem coś! Odłożyć długopisy! Nikt teraz nie pisze, bo nie jesteście skupieni, jak ja mówię! Tłumaczę pierwsze zadanie. Ale ja rozumiem, proszę pana. Ale masz być skupiona na tym, na, na tym, co mówię. Ale ja jestem skupiona, ja słucham pana. Dziecko, masz być skupiona na tym, co mówię. Nie interesuje mnie, że ty mnie słuchasz, masz, bo masz w ręce długopis. Zaraz dostaniesz uwagę, jak nie będziesz teraz yy, mnie słuchać. No, i tutaj chodzi o to, że bez wątpienia większość klasy go nie lubi.
Następnym typem jest nauczycielka wiecznie nieobecna. Chciałam nagrać tutaj jakąś pasującą scenkę, tylko że wiecznie nie ma jej w szkole. Więc po prostu wtedy przychodzi nauczyciel na zastępstwo. Nikt nie wie, co ma przerabiać na jej lekcjach. Pouczająca nauczycielka. Ona musi zawsze czegoś się przyczepić, nawet mało istotnej rzeczy. Wiecie co? Wy jeździcie na tyle tych wycieczek. Co? W ogóle ostatnio, że aż do mnie dotarły słuchy, że wy po dzwonku na lekcję byliście głośno, normalnie nie daliście y, pani od geografii prowadzić lekcji, że aż mnie doszły słuchy. Wiecie co? Za moich czasów czegoś takiego nie było. Był kiedyś to w ogóle wszyscy byli posłuszni. I dam wam taką lekcję. Dzieci, słuchajcie teraz mnie. Jeżeli nauczyciel po wa- jeżeli nauczyciel po was po prostu nie informuje, nie poinformuje was, to wy zostajecie y, pod salą. Wiecie co? Y, jak, wiecie co? Jak będziecie tak robić przez całe życie, wy musicie się już tego nauczyć, w której wy jesteście klasie. Jak wy będziecie tak przez całe życie robić, to po prostu wyrośniecie na osoby, które nie wiedzą, czym y, jest szacunek do y, drugiej osoby, zwłaszcza do starszej y, od was. Y, ja kiedyś miałam taki przypadek, że właśnie tutaj zaczyna się następna z jej pouczających historii. Później nauczyciel, który załóżmy przyszedł tylko na chwilę, żeby coś powiedzieć lub ogłosić, albo do tego nauczyciela, słucha jego opowieści z morałem. Gdy macie z nim lekcję lub zastępstwo, wypomina wam to, mimo że na przykład to nie była wasza wina. No to ten typ nauczyciela często nagina rzeczywistość. Następnym typem jest ten dziwny. Ten nauczyciel jest bardzo dziwny i w dziwny sposób prowadzi lekcje. Większość klasy się go boi albo go nie lubi. No, są też ulubieńcy, których wybiera nauczyciel. Oni zawsze mają u niego forę, mimo że ulubieńcy też zazwyczaj się go boją lub go nie lubią.
Dobrze. Otwieramy książki. Ja będę pytać. Strona czterdziesta ósma. Wszyscy otworzyli. Ale przecież to nawet nie jest nasz temat. Ten nauczyciel ma zawsze straszną minę. Jakby był na całą klasę zły. Nigdy nie wiadomo, o co chodzi, a jego zachowania na przykład w czasie, gdy wy robicie jakieś zadanie, są nietypowe jak na nauczyciela uczącego was. Robicie ćwiczenie ósme? Trzeba otworzyć okno, trzeba otworzyć okno, trzeba otworzyć okno. Zgaście może światło. Hmm. Hmm. Trzeba patrzeć, czy jest kurna ucznia. Cały czas szepta coś pod nosem. To dodaje jeszcze więcej tajemniczości. Nikt go do końca, no, nikt go do końca nie może rozgryźć. A gdy on weźmie się do pytania kogoś, to wtedy wszystkie osoby z klasy poza pytaną osobą czują ulgę. Jak ktoś nie będzie nauczony akurat na jego lekcję, na tą, co on powie, bo oczywiście nigdy nie mówi terminu, na którym mają, macie się nauczyć, a przez całą lekcję robicie w ćwiczeniach lub w podręczniku. Dobrze. Karolina. Jest Karolina? Jestem. To nie lista obecności. Podejdź tutaj. Dzisiaj będę cię pytać. O nie. Współczuję ci, stara. Halo, halo, ile jeszcze trzeba na księżniczkę czekać? <laughs> Jakbym jutro nie przyszła do szkoły, to wiedz, że to najprawdopodobniej z jego powodu. Okej, kochani, na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy chcecie drugą część z typów nauczycieli, bo niestety nie udało się w jednym filmiku zmieścić wszystkich. My już się musimy z wami żegnać. Ale jeszcze przed tym życzymy wam wesołych świąt Bożego Narodzenia. Pa, pa!